Rada Miejska Siemianowic Śląskich w województwie śląskim odrzuciła petycję Zjednoczenia Chrześcijańskich Rodzin, aby w tym mieście wprowadzić samorządową kartę praw rodzin. No jest to duża manipulacja, ponieważ do udziału w sesji Rady Miejskiej w Siemianowicach Śląskich nie zostaliśmy w ogóle zaproszeni i oczekiwaliśmy, że prezydent Siemianowic Śląskich, pan Rafał Piech, który zawierzył to miasto Najświętszej Maryi Panny, zabierze w tej sprawie głos w czasie debaty. Niestety no nic takiego się nie stało. Natomiast przewodniczący Rady Miejskiej Siemianowic Śląskich postanowił przeprowadzić krytykę terminu ideologia LGBT, ponieważ uznał, iż żadna poważna osoba nie wie, co to jest ideologia LGBT i żadna poważna osoba na tą ideologię się nie powołuje. No tak się akurat składa, że w 2020 roku w czasie kampanii prezydenckiej o ideologię LGBT mówił prezydent dr Andrzej Duda i wtedy nie było żadnej wątpliwości, że istnieje ideologia LGBT. My również nie mamy tutaj żadnych wątpliwości, podzielamy stanowisko pana prezydenta.
Projekt uchwały o numerze roboczym 16 w sprawie rozpatrzenia petycji dotyczącej podjęcia przez Radę Miasta Siemianowic Śląskich uchwały w sprawie przyjęcia samorządowej Karty Praw Rodziny. Panie Przewodniczący, czy chciałby Pan zabrać głos? Zwracam się do Przewodniczącego Jurkiewicza.
Dziękuję, panie przewodniczący.
Dziękuję. Obecnie udzielam głosu panu radnemu Łukaszowi Rosickiemu.
Szanowny Panie Przewodniczący, Szanowny Panie Prezydencie, Szanowni Państwo Radni. Będę głosował przeciwko tej uchwale ze względu na to, że po raz pierwszy od bardzo dawna dostaliśmy ciekawą petycję, ciekawy projekt do rozpatrzenia. Możemy się z nim zgadzać, możemy się z nim nie zgadzać. Mi osobiście ten projekt jest dość bliski moim poglądom, natomiast oczekiwałbym, że tego typu projekt będzie procedowany dalej, przejdzie przynajmniej przez wszystkie komisje i ewentualnie na kolejnej sesji byśmy mogli zadecydować w uchwale, czy chcemy taką uchwałę przyjąć, czy nie. Wydaje mi się, że ten projekt wymaga, znaczy zasługuje na dalsze procedowanie. Wiele zapisów jest ciekawych. Takie uchwały działają już w kilku miastach, między innymi w Tarnowie, w Białej Podlaskiej, ale także w województwie łódzkim, więc wydaje mi się, że moglibyśmy chociaż nad tym się głębiej pochylić. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Udzielam głosu pani radnej Danucie Sobczyk.
Panie Przewodniczący, Szanowni Radni, Szanowni Mieszkańcy, powiem w imieniu własnym, ale także chciałam się wypowiedzieć w imieniu Klubu Radnych Prawa i Sprawiedliwości. Treści i wartości, które zawarte są w samorządowej karcie rodziny, są nam bardzo bliskie. W związku z tym, a także i środowiska, w których się obracamy, środowiska organizacji również pozarządowych, są tutaj, wskazywały nam na to, aby tą samorządową kartę rodziny przyjąć. W związku z tym będziemy przeciw uchwale i bardzo, tak jak powiedział mój przedmówca, bylibyśmy wdzięczni, gdyby rzeczywiście ta uchwała mogła przejść przez normalny bieg proceduralny. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Udzielam głosu panu przewodniczącemu Jurkiewiczowi.
Panie Przewodniczący, Panie Prezydencie, Wysoka Rado, nie chciałem zabierać głosu, ale zostałem do tego w pewien sposób zobligowany. Jest mi przykro, że takie słowa, takie zdanie wypowiada pani radna Danuta Sobczyk, która jest członkiem Komisji Skarg, Wniosków i Petycji. Natomiast na posiedzeniu komisji, kiedy była rozpatrywana ta petycja, była nieobecna, ale to tak na marginesie. Szanowni Państwo Radni, w uzasadnieniu do projektu uchwały jest przedstawiona bardzo szeroka gama pomocy, jaką miasto oferuje rodzinom w Siemianowicach Śląskich. Pomocy, jaką miasto oferuje rodzinom. Powtarzam jeszcze raz. Do tego trzeba jeszcze dołączyć sprawę związaną z tym, co państwo, jaką pomoc państwo oferuje rodzinom w Polsce, czyli wszystkie programy ogólnopolskie. To jest jedna sprawa. Druga sprawa, kilka miast rzeczywiście przyjęło samorządową kartę praw rodzin, ale nikt nie wspomniał o tym, że miastom tym zostały wstrzymane środki z Unii Europejskiej, dotacje z Unii Europejskiej. Kiedy zapytałem obecnego na komisji rzecznika partii, która złożyła ową petycję, czyli Zjednoczenie Chrześcijańskich Rodzin, czy jest to prawdą, że miasta, które przyjęły tą kartę, zostały pozbawione dotacji, zostały te dotacje wstrzymane. Wtedy rzecznik partii powiedział, że rzeczywiście coś takiego ma miejsce, ale, cytuję, jeżeli Unia Europejska, która podważa Konstytucję Rzeczypospolitej, nie przydzieli tym miastom tych środków, które wstrzymała, to mają zapewnienie ministra Ziobry, że on sam te pieniądze z własnego budżetu i z Funduszu Sprawiedliwości tym miastom przydzieli. Naprawdę bądźmy poważni, reasumując, działania miasta w tym temacie są bardzo bogate, bardzo szerokie, działania ogólnopolskie również, dlatego wnoszę tak jak w projekcie uchwały, żeby nie uwzględnić petycji złożonej przez Zjednoczenie Chrześcijańskich Rodzin. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Obecnie ad vocem udzielam głosu panu radnemu Łukaszowi Rosickiemu.
Szanowny Panie Przewodniczący, z tego co pamiętam, to wstrzymanie środków, zresztą bezprawne przez Unię Europejską, miało miejsce w przypadku tej karty anty-LGBT, nie karty praw rodziny, ale to jest tak na marginesie. Jeżeli mówi Pan, że powinniśmy być poważni, to wydaje mi się, że właśnie poważna dyskusja na temat tego rozwiązania byłaby poważną propozycją i dla radnych, i dla mieszkańców. Dlatego właśnie jest przeciwko odrzuceniu tej uchwały o przyjęciu tej samorządowej karty rodziny, a jestem za tym, żeby ten temat dalej procedować, oczywiście nie na dzisiejszej sesji, ale żeby ten temat przynajmniej przez komisję, żeby wszyscy radni mogli się zapoznać z tą kartą, mogli również wysłuchać wnioskodawców. I myślę, że taka poważna dyskusja pogłębiona nie przez jedną sesję, może nawet nie przez dwie sesje, byłaby w tym przypadku lepszym rozwiązaniem. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Ja również zgłosiłem się do głosu. Po pierwsze, panie radny, mamy petycję, a ona rządzi się swoimi prawami. Po drugie, jeżeli państwo jako klub, czy pan jako radny widzicie pewną pulę, którą chcielibyście uzupełnić, zawsze można taki projekt uchwały złożyć. I po trzecie, powiedział pan, że dotyczy to uchwał anty-LGBT, a nie tej rodziny. To ja chciałem panu przeczytać punkt 6. Znaczenie praw rodziny nie ogranicza się Przepraszam, może zacznę od tego cytatu od nowego akapitu. Zjednoczenie Chrześcijańskich Rodzin uważa wprowadzenie wyżej wspomnianego projektu uchwały za celowe i niezbędne w dobie rozpasania ideologii LGBT oraz neomarksistowskiej ideologii gender. Także, wie pan, jak go zwał, tak go zwał, ale takie słowa tutaj w tym dokumencie padają. Poza tym jeszcze muszę panu powiedzieć, że ja nie bardzo coś tutaj rozumiem, bo tak się składa, że i pani przewodnicząca Klubu Prawa i Sprawiedliwości była kiedyś nauczycielem, pani wiceprzewodnicząca jest nauczycielem, a tutaj w tej petycji jest o zatwierdzaniu programów nauczania. Ja wiem, że przyjmuje się, nadaje się numer w szkołach, ale o programach nauczania decyduje ministerstwo, a nie Rada Miasta Siemianowic Śląskich, ani rodzice. I jeszcze jedna rzecz, bo ja jestem rodzicem i wie pan, tu jest taka rzecz, że wyrażenie zgody na podjęcie współpracy z organizacjami pozarządowymi i wymóg każdorazowego uzyskania zgody. Ja już abstrahuję od tego, że to jest. Natomiast ja jako rodzic chciałbym się dowiedzieć, co to jest ta ideologia LGBT. Chciałbym, żeby moje dzieci się tego dowiedziały, bo ja takiego pojęcia nie znam, wie pan. Szukałem, nie będę ukrywać, że nikt mądry nie podpisał się pod jakąś sentencją z tym związaną. I teraz chciałbym, żeby moje dziecko się dowiedziało w takim wypadku w szkole, co to jest ta ideologia LGBT, skoro ja szukając tego nie potrafiłem mu to wyjaśnić.
Przez cały okres komunizmu wciskać komunistyczną ideologię. To był bolszewizm. To było ideologizowanie dzieci. Dzisiaj też próbuje nam się i naszym dzieciom wciskać ideologię, tylko inną. Zupełnie nową, aczkolwiek to też jest taki neobolszewizm. Bo jeżeli w szkole przemyca się ideologię, żeby zmienić punkt widzenia dzieci i ustawić ich patrzenie na świat, choćby poprzez ich seksualizację w dziecięcym wieku, coś, co jest sprzeczne z najgłębszą logiką dojrzewania człowieka w sposób spokojny, w sposób zrównoważony, to to jest ideologia, nic innego.
W tej karcie mamy dwie sprzeczne rzeczy. Z jednej strony to rodzic, czyli ja decyduję o tym, a z drugiej strony ja mogę zdecydować, wie pan, trochę jak Ford pozwolił mi kupić Forda, kolor Forda T. Każdy kolor może to być Forda T pod warunkiem, że jest to kolor czarny. Czyli ja mogę wybrać, co mi się żywnie podoba, pod warunkiem, że nie będzie to to, co jest w punkcie szóstym. Dla mnie ten dokument jest po prostu sprzeczny wewnętrznie, a już nie wspomnę o tym, że tak jak powiedziałem, pewne rzeczy są po prostu niezgodne z prawem oświatowym, co zresztą w tej sentencji przygotowanej przez komisję zostało wytknięte. Sugerowałbym i ba, ja zachęcam i bardzo chętnie nawet w tym wezmę udział, jeżeli Państwo będziecie chcieli, że jeżeli widzicie Państwo jakąś niszę związaną z wsparciem rodziny w Siemianowicach Śląskich, to myślę, że nie tylko ja, nie tylko Klub Prawa i Sprawiedliwości, ale wszyscy jak jesteśmy radni, za czymś takim się opowiemy i chętnie nad tym będziemy pracować. Natomiast punktem wyjścia, z całym szacunkiem, moim zdaniem nie powinien być ten materiał. Bardzo dziękuję. Ho, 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 ho. Mamy dwa razy ad vocem i raz wniosek formalny. Tak jak Państwo wiecie, wniosek formalny ma pierwszeństwo, w związku z tym udzielam głosu panu radnemu Grzegorzowi Jurkiewiczowi.
Panie Przewodniczący, Panie Prezydencie, Wysoka Rado, zgłaszam wniosek formalny o zakończenie dyskusji i przyjęcie projektu uchwały w takiej wersji, jak został przedstawiony Szanownej Radzie. Dziękuję.
Bardzo dziękuję. Szanowni Państwo, mamy wniosek formalny o zakończenie dyskusji i przejście do głosowania. W związku z tym bardzo proszę o zmianę ekranu. Poddaję pod głosowanie zakończenie dyskusji nad projektem uchwały nr 16 i przejściem do głosowania. Proszę o zmianę, o ekran do głosowania. Szanowni Państwo, jeszcze czekamy na pana radnego Beckera i panią radną Małgorzatę Gościniak.
Panie Przewodniczący, przepraszam, ja teraz byłam chwilę nieobecna. Czy można mnie wprowadzić w to, co robimy aktualnie? Czy już jest głosowanie?
Jesteśmy w trakcie głosowania nad zakończeniem dyskusji nad projektem uchwały nr 16 i przejściem do jego głosowania.
Rozumiem. Dobrze, ja już oddaję głos. Dziękuję.
Dziękuję. Za opowiedziało się 14 osób, 5 osób było przeciw, 4 wstrzymały się od głosu. Rada Miasta Siemianowic Śląskich podjęła decyzję o zakończeniu dyskusji i przejściem głosowania nad projektem uchwały nr 16. Szanowni Państwo, poddaję pod głosowanie projekt uchwały o numerze roboczym 16 w sprawie rozpatrzenia petycji dotyczącej podjęcia przez Radę Miasta Siemianowic Śląskich uchwały w sprawie przyjęcia samorządowej Karty Praw Rodziny. Zarządzam głosowanie. Jeszcze czekamy na pana przewodniczącego już. Za projektem uchwały nr 16 opowiedziało się 12 osób, 7 było przeciw, 4 wstrzymały się od głosu. Rada Miasta Siemianowic Śląskich przyjęła projekt uchwały w sprawie o numerze roboczym 16 W sprawie rozpatrzenia petycji dotyczącej podjęcia przez Radę Miasta Siemianowic Śląskich uchwały w sprawie przyjęcia samorządowej Karty Praw Rodziny. Dziękuję bardzo.
Doszło do prowokacji ze strony grupy radnych, którzy podzielają jakiś lewacki ogląd otaczającej nas rzeczywistości. Uważamy, że tradycyjna polska rodzina, rozumiana jako związek kobiety i mężczyzny, powinna być chroniona również w Siemianowicach Śląskich. A zatem po 1 listopada złożymy ponownie petycję jako wyraz uchwały intencjonalnej Siemianowic Śląskich, licząc tym razem na wsparcie ze strony pana prezydenta Piecha, która będzie oparta na karcie praw rodzin, która została wypracowana na zlecenie Synodu Biskupów z roku 1980 i podpisana przez świętego Jana Pawła II w roku 83. Na tej bazie złożymy petycję ponownie do władz Siemianowic Śląskich, no chyba że osoby, które w kampaniach często podkreślają, że są osobami przywiązanymi do chrześcijańskiego świata wartości, zamierzają również zwalczać watykańską Kartę Praw Rodzin. Liczymy tutaj na wsparcie ze strony naszych przyjaciół, radnych z klubu Prawa i Sprawiedliwości. Nie dajmy się zalewowi lewackiej ideologii. Lewacka ideologia została już w Polsce odrzucona, chociażby w ostatnich wyborach prezydenckich tylko 2% mieszkańców Polski zagłosowało na Roberta Biedronia. W związku z tym trzeba znać proporcje i znać swoje miejsce. Najwyraźniej władze samorządowe Siemianowic Śląskich zamierzają stosować tutaj jakąś poprawność polityczną, na co my jako Zjednoczenie Chrześcijańskich Rodzin nie pozwolimy.